Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w odcinku dodatkowym, czyli tak jakby sekretne zakończenie, jak to Far Cry. No i oczywiście mamy tutaj łódkę, którą otrzymujemy po przejściu misji bodajże partyzant, albo partyzantka, coś w tym stylu. No i oczywiście płyniemy do najbliższego lewego punktu poza mapą. Tutaj mamy piękną łódeczkę, pecie pecie. Wsiadamy za fotel kierowcy. No i płyniemy.
Discúlpame, Clara. Not my fight.
No i oczywiście widzicie, dostajemy trofeum 3 miesiące później.
Despite the tragedy, the company promises that its secretive new resort park will soon be open to the public. In other news, war has ended in Yara. President Anton Castillo announced that Clara Garcia, the leader of the terrorist group Libertad, was killed by his special forces. And as the pandemic tightens its grip on the globe, the federal government may impose another nationwide lockdown. But first, how about something a little more upbeat?
No i widzicie, koniec gry. <laughs> Przeszliśmy, czyli wszystko się stało tak, jak nie miało się stać. No oczywiście, to jest tylko i wyłącznie dodatkowe zakończenie, taki easter egg, jak to w Far Cry'ach. No i oczywiście my zabieramy się za uratowanie jak tego pięknego świata Far Cry 6. Na razie.